To przekraczamy dzisiaj granicę z Włochami i jedziemy na takie bardzo ładne jeziorka. I zobaczcie, zobaczcie te widoki.
Oj, ale ja mogę się wykąpać.
Wow. Ale jaka przezroczysta woda jest. Jaka, Janiu, jest woda?
Średnia.
Średnia, czyli zimna.
O, nawet się Tomek cały zanurzył. Hurra!
Ale zimna. I warto jeszcze dodać, że płacicie tylko za parking 5 euro. Cała atrakcja jest darmowa. Dzisiaj jedziemy na wycieczkę dalej do Włoch. Jakby nam podróży było mało, to przekraczamy dzisiaj granicę z Włochami i jedziemy na takie bardzo ładne jeziorka. One są oddalone około 30 km od naszego kempingu. Zanim ruszymy, jeszcze chcę Wam tylko pokazać, jaki mamy przepiękny widok tutaj. W tym celu pójdziemy sobie tutaj z tyłu. Tutaj ludzie mają takie przyczepy stacjonarne. Bardzo dużo w ogóle jest tutaj Holendrów. I zobaczcie, tu jest takie pole. I tutaj mamy taki przepiękny widok. Co prawda góry są takie przysłonięte taką mgiełką, ale widzimy na dole miasteczko, w którym jest stacja benzynowa, tam są różne sklepy również. I właśnie w tle są góry. One są najbardziej widoczne wieczorem, właściwie tak przed zachodem słońca. Także jeszcze dzisiaj po naszej wycieczce na zakończenie tego filmu pokażę Wam, jak te góry wyglądają właśnie tak naprawdę, jakie widać, są po prostu przepiękne. Dobra, to zabieramy Was na wycieczkę. Przy dojeździe do jeziorka mamy korek. Mamy jeszcze mniej więcej 2 km do parkingu, takiego, który jest na mapach Google, ale widzę, że tutaj też chyba już nie ma miejsc. No zobaczymy. Czekamy już troszeczkę w tym korku. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie dalej. Udało nam się wjechać, ale niestety jesteśmy zaparkowani przy samym wjeździe. Zobaczcie, tam jest już wjazd. No więc trzeba tutaj ogólnie przyjeżdżać z samego rana, bo wtedy wjedziecie sobie bezpośrednio pod jeziorko. My mamy z tego miejsca kilometr do przejścia do pierwszego jeziorka, no i do drugiego około 2 kilometrów. No także zobaczymy, jak nam to minie. Dzisiaj jest dosyć gorąco, ale widzę, że droga jest dosyć taka mocno zacieniona, więc powinno być ok. Ale taka wskazówka, żeby po prostu przyjeżdżać tutaj im wcześniej, tym lepiej, wtedy po prostu podjedziecie bliżej jeziorka. Tutaj mamy mapę tych dwóch jeziorek. My jesteśmy w tej chwili tutaj i musimy przejść tutaj ten kawałek, żeby dojść do tego górnego jeziorka. No i potem jeszcze kawałek do dolnego.
Dobra, trzeba się nasmarować, bo słońce praży. Tutaj na dole płynie bardzo fajna rzeka, taka lodowata, ale krystalicznie czysta. No i tutaj idzie się taką alejką wzdłuż drzew. Trasa jest około 15-minutowa i jest bardzo przyjemna. Zobaczcie, tutaj mamy po lewej stronie piękny strumień. Tutaj też mamy dosyć mokrą ścieżkę, bo tutaj płynie jakaś woda. A tutaj nam spływa taki malutki wodospadzik. Szum wody cały czas. Bardzo przyjemnie, naprawdę. O, zobaczcie, jaka trasa fajna. Tu jest wodospadzik przepiękny. Dochodzimy już powolutku do jeziorka. Już widać przepiękne góry. I zobaczcie, zobaczcie te widoki.
Oj, ale ją się wykąpać.
Wow. Piękny kolor.
Jak pięknie.
Woda jest przezroczysta, lekko błękitna. Jaka, Janiu, jest woda?
Średnia.
Średnia, czyli zimna.
Nie, taka jak zazwyczaj. Trochę taka jak zazwyczaj w strumieniach górskich, ale trochę cieplejsza.
Okej. Zrobiliśmy sobie pauzę, doszliśmy tutaj nad jeziorko, usiedliśmy sobie w cieniu drzewa i mamy małą przerwę, ale kolor wody jest niesamowity.
Jak w jeziorach Prytwickich.
Tak.
Tylko tutaj można się kąpać.
Idziemy teraz obejść pierwsze jeziorko, ponieważ jak obejdziemy to jeziorko, to w tamtym rogu jest wejście na jeziorko numer 2. Droga jest przez takie korzenie tutaj. Co chwilę można sobie zejść na dół i popływać. Choć woda jest lodowata. Było troszeczkę śmiałków, ale mało osób się odważyło.
Niesamowite, słuchajcie, tutaj jest to, że ta woda jest tak przezroczysta jak w jeziorach plitwickich i normalnie widać ryby. Tutaj zobaczcie, ławica właśnie przepływa. Widać wszystkie korzenie, no i widoki po prostu są nieziemskie. Ja wam cały czas pokazuję, przed chwilą widzieliście troszkę widoczków, ale uwierzcie mi, że jak tutaj się idzie, to naprawdę jest przepięknie. Tu taka jest wysepka i tutaj siedzi kaczuszka. Ścieżka jest bardzo przyjemna, tutaj wzdłuż jeziorka są przepiękne widoki wokół, ale tak jak widzicie, tutaj jest bardzo dużo korzeni, różnych skałek, więc na pewno nie nadaje się dla wózków. Warto mieć również buty z taką troszkę grubszą podeszwą, ponieważ niektóre skałki są dosyć ostre i mogą się wbić w podeszwę. I obeszliśmy już całe jeziorko. Byliśmy wcześniej, tam zaczynaliśmy naszą podróż, obeszliśmy jeziorko i teraz kierujemy się w prawą stronę, tam gdzie jest ta plaża. Tutaj doszliśmy do takiej plażyczki. Teoretycznie może się tu kąpać, ale za wielu śmiałków, tak jak wam mówiłem, nie ma. I tutaj mamy znak, że na górne jezioro, czyli Lago Superiore, idziemy w górę. Tak jak jest górne jezioro, to idziemy w górę, w las. Zostawiamy dolne jeziorko i wspinamy się tutaj na górę dosyć stromo, więc trzeba uważać, żeby zobaczyć jeziorko górne. A my weszliśmy na górę, wdrapaliśmy się. Janio jest naszym przewodnikiem, gdzie iść. No, po to weszliśmy na górę, żeby teraz zejść w dół. To jeziorko wydaje się dużo spokojniejsze i jest takie bardziej dzikie. Jest troszeczkę mniej widać góry niż na tamtym, ale jest tutaj ciszej, jest mniej turystów i więcej ptaków. Zauważyliśmy też więcej kaczek. Natomiast jest chyba troszeczkę brudniejsza woda, bo już nie jest taka przezroczysta jak w tamtym jeziorku. Ale tutaj ta łąka Plus te góry robią niesamowite wrażenie.
Albo się wykopiemy, słuchajcie, z drugiej strony, bo tutaj prądy ten cały brudek ściągają, wiecie?
Tak, mi się wydaje, że najfajniej to się wykąpać tam przy tej łące, nie?
To będzie tam na końcu. No.
I to tam można się rozłożyć, tam jest super, a tam też są ścieżki. Będziemy ogólnie obchodzić sobie to jeziorko, żeby dojść właśnie do tamtej polanki i spróbujemy się tam wykąpać. Ponownie okrążamy jeziorko. Teraz naszym celem jest tamta polanka, żeby tam spróbować się wykąpać. Tutaj droga wokół jeziora też jest taka dzika, chyba jeszcze bardziej dzika niż tamta. Ale widoki są super i jest mniej ludzi niż na tamtym jeziorku. Także polecamy również się tutaj przejść, jak już się tutaj jest. Zobaczcie, tam jest też taki duży parking, widać go po drugiej stronie. I w tamtym miejscu ogólnie można również sobie zaparkować, jeżeli byście byli z samego rana, to to jest jakby najbliższy parking tutaj tego jeziorka. Tutaj też jest taka fajna plażyczka. Można się wykąpać.
No to chłopakom udało się wejść do jeziorka. Jednak zdecydowaliśmy się na postój po tej stronie jeziorka. Jest dzisiaj bardzo gorąco, bardzo słonecznie, chyba jest ze 33 stopnie na słońcu. Więc tutaj mamy troszeczkę cienia, przynajmniej żeby się ogarnąć, a tamta część jeziorka byłaby cała na słońcu. Także stwierdziliśmy, że tutaj będzie nam lepiej. No także chłopcy się...
Płynę!
O, nawet się Tomek cały zanurzył. Hurra!
Ale zimnica!
Woda szybko robi się głęboka.
Po relaksującej kąpieli idziemy dalej, aby obkrążyć całe jeziorko. Trasa tutaj jest też wymagająca, ale są przepiękne też widoki. Na dole widzimy cały czas jeziorko.
Tak, spodziewaliśmy się, że będzie większa rekreacja, a tutaj rzeczywiście są góry, dołki, cały czas korzenie, momentami trzeba się bardziej wspiąć. No chłopcom się ta trasa podoba, no i no dajemy radę, tak?
Idziemy.
Tak, chłopcom się podoba, bo jest urozmaicenie. Ale powiem wam, że miejsce jest mega, naprawdę warto tu przyjechać, szczególnie właśnie jak rano dojedziecie sobie samochodem na to drugie jeziorko bezpośrednio. To jest naprawdę pięknie. Woda jest chłodnawa, kamienie są dosyć ostre, ale da się wykąpać. Widziałem, że też ludzie z niektórych miejsc skaczą, także są też jakieś klify. Widziałem też, że bardzo dużo ludzi tutaj się w ogóle szykuje właśnie, żeby nocować. Przychodzą z namiotami. Parking umożliwia to, dlatego że macie na 24 godziny tutaj bilet kupiony.
Albo z hamakami.
I przyjeżdżają tutaj właśnie albo z namiotami, albo z hamakami i sobie nocują w tych pięknych okolicznościach przyrody. Więc ogólnie fajne miejsce, jak ktoś tak lubi, jest tutaj to możliwe. Ale odwiedzić nawet tak turystycznie, będąc czy to w Austrii, czy nawet będąc gdzieś tam na dole nad morzem we Włoszech, to też warto przyjechać tutaj. I warto jeszcze dodać, że płacicie tylko za parking 5 euro. Cała atrakcja jest darmowa, więc naprawdę jest to bardzo niska cena i atrakcyjna. Tu doszliśmy do kolejnego pięknego miejsca. Jesteśmy tak dosyć wysoko na górze, więc fajnie widać jakieś glony w jeziorku.
To musi ograniczyć. Zostaw to.
I tu są takie charakterystyczne skały, a nasza polanka już jest po prawej stronie, coraz bliżej.
A jak na dole ktoś...
I doszliśmy, słuchajcie, do naszej polanki, ale powiem wam szczerze, że ta polanka nie robi już takiego większego wrażenia, jak z drugiej strony byliśmy. Góry są z tyłu, ale tutaj jezioro wygląda tak dosyć normalnie, bez jakichś wielkich, spektakularnych widoków. I dobrze, że kąpaliśmy się z tamtej strony, bo tutaj chyba na co dzień pasą się jakieś zwierzaki, bo jest mocno to zryte. Jakieś chyba duże jakieś zwierzaki, chyba konie?
Konie albo
Konie albo krowy, nie? I tu faktycznie średnio do kąpieli by było.
ale
Ale jest bardzo dużo kaczek. Tam po prawej stronie.
ślady konia albo krów.
I tutaj usytuowany jest ten główny parking, na który dojedziecie z samego rana. Tam również jest restauracja.
Ja
A tutaj już macie jeziorko. Tylko tu jest taka brzydsza plaża z tej strony. Najlepiej, najładniej widać jeziorko z drugiego końca, tam co byliśmy na samym początku. I dotarliśmy już do naszego punktu początkowego. Zobaczcie, ta restauracyjka, z której zaczęliśmy naszą podróż tutaj i zwiedzanie jeziorek. Całość z kąpielą mniej więcej zajęła nam 3,5 godziny. No tak do 4 powiedzmy, z kąpielą. Myślę, że bez kąpieli spokojnie w 3 godziny to obejdziecie dwa jeziorka z dziećmi. To, co jest zaskakujące, to to, że jest bardzo dużo aut tutaj. Całą drogę, jak mijamy, są co chwila pozaparkowywane samochody. Parking tam ten jest full, na dole jest full, a ludzi na szlaku jest naprawdę niewiele i nie czuć tych tłumów, także jest to niesamowite.
Gdzieś ci ludzie się po prostu rozchodzą. Jesteśmy już na kempingu, przyjechaliśmy i widać przepięknie góry. Chcę Wam pokazać, jaki jest widok przepiękny. Tutaj mamy góry. Takie widoki mamy właśnie z naszego kempingu. Jak już te poranne mgły jakoś się rozejdą, chmury, nie wiem co to tam jest, to właśnie tak po południu te góry są bardzo wyraźnie widoczne i wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Dzisiaj spędziliśmy bardzo fajny dzień. Już dzisiaj sobie będziemy odpoczywać tutaj na miejscu po wczorajszej podróży i po dzisiejszych wyprawach wokół jeziorek włoskich. Ale ja już zapraszam Was na kolejny odcinek, ponieważ jutro planujemy wycieczkę w góry austriackie. Tym razem będziemy wspinać się po takich ścieżkach w wąwozie. Tam się przechodzi przez różne mostki, no naprawdę bardzo fajne miejsce. Więc zapraszam Was już na kolejny odcinek, a za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Dajcie łapkę w górę, jak Wam się podobało i do zobaczenia. Hej!